Możemy cały, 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 cały dzień możemy grać Angry Birds na komputerze. W ogóle. Możemy w Angry Birds pograć po komputerze, na Angry Birds na komputerze.
Tutaj zazdrosny Melek. Ktoś chciałby dostać rybkę. Cichutko. O, naprawdę? Ona nie chce dać rybki. Tak, Melek? Hmm? Nie chce dać rybki. Gdzie rybka, Meluś? Hmm? Gdzie ta rybka? No, no. No, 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 no. Ale świetna rybka. Mm. O, Melek. O, no właśnie. Powiedz, to moja rybka. Melek nie wie, o co chodzi. Dlaczego ktoś tak szczeka? Oj, oj, oj. No, Melek. Już? A mi dasz rybkę? Ja mogę wziąć tę rybkę? Mogę? Ja mogę wziąć rybkę. To drugi pies nie może wziąć rybki. I no.